Jeśli Bóg kiedykolwiek pomógł ci w życiu, napisz Amen. Czy pragniesz dalej doświadczać Bożej pomocy, całkowicie uwolnić się od grzechu i wejść do Królestwa Niebieskiego? Kliknij przycisk WhatsApp. Katecheta poprowadzi cię w studiowaniu Słowa Bożego i znajdziesz drogę, która odmieni twoje życie. Czy zdarzyło ci się klęczeć przed Panem i płakać, mówiąc: Panie, już nie chcę bluźnić, nie chcę zazdrościć, nie chcę kłamać. Mimo modlitw grzech wciąż powraca? Kiedyś walczyłeś, ale bez skutku. Ile razy się upamiętałeś, a potem znowu wróciłeś do początki? Czy pomyślałeś, że twoja wiara być może jedynie wyczerpuje Boże miłosierdzie? Pan Jezus powiedział: uświęć ich w Twojej prawdzie, Twoje słowo jest prawdą. Jota 17, 17. Uwolnienie się od grzechu nie dokonuje się przez ludzką siłę, lecz przez prawdę, którą Bóg objawia w dniach ostatecznych, aby oczyścić grzeszną naturę człowieka. Cel powrotu Pana nie polega na tym, by wciąż wysłuchiwał naszych wyznań, lecz aby naprawdę nas odnowić, uczynić czystymi i doprowadzić do życia, które będzie zbawione. Jeśli naprawdę pragniesz się opamiętać, nie chcesz już być zniewolony przez grzech i tęsknisz za wejściem do Królestwa Niebieskiego, napisz Amen i przez link na mojej stronie dołącz do naszej darmowej grupy nauczania. Razem będziemy słuchać głosu Boga i rozpoczniemy nową drogę pokuty i przemiany. Udostępnij tę wiadomość. Może ktoś obok ciebie zmaga się z grzechem i potrzebuje Bożego przypomnienia oraz Jego miłosierdzia.